Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
Chodzi mi o dzisiejszą sesję, która się odbywa tutaj na sali obrad, nie w sposób zdalny. Jak pamiętamy, <clears throat> gdy były rozpatrywane sprawa przyszłości szkoły podstawowej w Jędrzejowie, Rada zadecydowała, że będzie to sesja zdalna. Teraz, gdy sytuacja epidemiologiczna jest dużo gorsza niż wówczas, mamy tutaj zarządzoną sesję stacjonarną. Proszę też pana przewodniczącego o podanie powodu takiej sytuacji. Dziękuję.
Proszę Państwa, ja jako wójt odpowiadam za przestrzeganie przepisów covidowych. Jesteśmy tutaj w, w siedzibie Urzędu Gminy. Pan Przewodniczący nie zawiaduje siedzibą Urzędu Gminy ani przed organami typu policja, ani sanepid nie odpowiada za niezgodność w przestrzeganiu przepisów covidowych. Dlaczego ci Państwo nie zostali wpuszczeni? Po pierwsze dlatego, że jesteśmy na sali w takiej ilości, jaka jest zgodna z przepisami covidowymi i ze względu na powierzchnię metrażową. Następnie, proszę Państwa, tak jak powiedziałam już troszeczkę wcześniej, następnie stroną w postępowaniu, jeżeli chodzi o uchwałę wzniesienia zażalenia, jest tylko Rada Gminy i wójt jako organ i kuratorium, więc nie ma tutaj możliwości wypowiadania się innych stron, ponieważ ich w postępowaniu nie ma. Zarówno społeczeństwo obwodu Szkoły Podstawowej w Jędrzejowie, jak i Rada Rodziców, jak i Rada Pedagogiczna w Jędrzejowie, jak i Rada Pedagogiczna w Jakubowie mogły to i, wy, i wypowiadały się na piśmie w postępowaniu kuratora, który swoje zakończył negatywną opinię. Jeżeli chodzi teraz o kolejną sprawę, która tutaj dotyczy, dlaczego jesteśmy dzisiaj w sposób na żywo, tak w skrócie powiem, to proszę sobie przypomnieć, mamy zresztą protokoły, proszę Państwa, już jak przygotowywaliśmy się na komisji do sesji, która miała, na której została podjęta uchwała o zamiarze przekształcenia szkoły, ja jako wójt wnioskowałam do Państwa, żeby ta sesja odbyła się z powodu bardzo ważnych spraw na żywo. Państwo w głosowaniu zdecydowaliście, że nie.
Państwo w głosowaniu zdecydowaliście, że nie, że sesja ma być zdalna. Możemy to sprawdzić, proszę Państwa, na, w protokołach. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o jawność sesji, to ja przypominam, że zgodnie z przepisami prawa, które obowiązują nas od tej, od początku tej kadencji, sesje są transmitowane online na żywo. Każdy mieszkaniec może, proszę Państwa, w tym uczestniczyć.
Panie Przewodniczący, ubolewam nad tym, że materiał odnośnie, odnośnie opinii Mazowieckiego Kuratora Oświaty nie został dostarczony radnym i nie mieliśmy możliwości, tak jak pani wójt, wynotować sobie tutaj argumentów jakichkolwiek. A powiem tak, że trudno jest zebrać myśli, jeżeli kogoś się słucha, słucha się czyjejś <clears throat> wypowiedzi. Jednak chciałbym się zwrócić tutaj do Państwa radnych, aby wzięli pod uwagę opinię Mazowieckiego Kuratora Oświaty, gdyż uważam, że jest to, można przyjąć jako opinia specjalisty, który się zna na, na szkołach i przy głosowaniu, żeby to uwzględnili. I taką krótką jeszcze sprawę mam. Tu pani wójt powiedziała dużo złych słów o szkole w Jędrzejowie. Yy, chciałem się zapytać, skoro tak źle się działo w szkole w Jędrzejowie przez taki dłuższy okres czasu, to jakie czynności podejmował w tym zakresie organ prowadzący, żeby poprawić tą sytuację? I druga sprawa, co mi się tutaj na myśl przy, przyszła, skoro było tak źle, to po co proponować obecną panią dyrektor na dyrektora filii w Jędrzejowie? Chyba tylko po to, żeby dalej była tak zła sytuacja jak obecnie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ja może odpowiem? Mogę odpowiedzieć?
Bardzo proszę o odpowiedź pani wójt.
Po pierwsze tak, to są w pana radnego słowach, w ocenie złe słowa. Ja się odniosłam do faktu i do cytatów, jakie zastosowała z pism Rady Rodziców i Rady Pedagogicznej pani kurator, a ja przedstawiłam fakty odnośnie tych słów. Jeżeli pana radnego jako społeczeństwo obraziłam, przepraszam, ale ja nie, nie miałam zamiaru nikogo obrazić, tylko przedstawić ten punkt ze strony organu prowadzącego, jak to wygląda. Żadnych złych słów tutaj nie powiedziałam. A propos pani dyrektor. Proponuję, żeby może pan radny zapoznał się z ustawą o prawo oświatowym i zobaczył, w jakich przypadkach wójt jako pracodawca może cokolwiek poczynić wobec pani dyrektor. Ja to na wszystkie te uwagi, które były zgłaszane, reagowałam. Najlepiej, najlepsza reakcja była taka, jeżeli się rodzic zgodził lub osoba zgłaszająca. Jechaliśmy do pani dyrektor w gabinecie, wyjaśnialiśmy. Niewiele takich śmiałków było. Lub prosiłam o wyjaśnienia na piśmie, a poza tym również arkusze organizacyjne i wszystkie poczynania z naszej strony były czynione po to, żeby ta sytuacja, jeżeli chodzi o wyniki czy inne rzeczy, mogła się polepszyć. Tylko jeszcze jeden fakt, który tutaj jest bardzo ważny, że ja jako organ prowadzący i wójt to mam prawo odniesienia tylko i wyłącznie do dyrektora. Następnie dyrektorem, dyrektor jest pracodawcą dla nauczyciela, więc wójt oprócz ustalenia arkuszu organizacyjnego nie ma żadnych uprawnień ani kompetencji wchodzenia w kompetencje czy jakieś tam przywileje dyrektora. Proszę Państwa, przypominam, że pani dyrektor Maria Pruszyńska odchodzi na emeryturę. W miesiącu w kwietniu będziemy organizować konkurs na dyrektora Szkoły Podstawowej w Jakubowie. Więc po pierwsze, będzie wyłoniony komisyjny nowy dyrektor, więc ja będę jako wójt proponowała, tak jak powiedziałam, dla ciągłości funkcjonowania tej szkoły, dla ułatwienia całego tego procesu przekształcenia, żeby w pierwszym roku tą funkcję jako nauczyciel, który i tak zostanie jako nauczyciel, pani dyrektor zostanie, jeżeli zechce zostać, bo nikt nie będzie jej trzymał na siłę, ale jeżeli pani dyrektor zostanie w tej szkole jako nauczyciel, żeby pełniła funkcję nauczyciela i jednocześnie funkcję kierowniczą w osobie wicedyrektora. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani wójt. Ja jeszcze tutaj powtórzę pytanie pana radnego Jacka Kota. Jaka była przyczyna tego, że radni nie otrzymali opinii kuratora w odpowiednim terminie?
A jaki to jest odpowiedni termin? Termin Państwo otrzymaliście dzisiaj, dzisiaj na tablety.
Nie dostaliśmy.
Państwo nie dostali, tak?
Ja, ja dzisiaj przypominam, że zwracałem się z prośbą o udostępnienie i poza, zaproponowano mi, e, jak to się nazywa dokładnie?
Tak. Ja myślałam, że Państwo mają. Tak. Ale mówiłam, że na... Mhm.
E,
Zgłoszenie na piśmie yy, publiczną.
nie, ale to jest informacji publiczną, gdzie po czternastu dniach mogę dopiero...
Tak, tak. Nie, nie, nie.
Tak, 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 to dzisiaj taka była namiętna rozmowa.
Ale my nie, nie, nie. nie. Dzisiaj oczywiście, ale...
I tak mi pani zaproponowała, więc dostałbym tą decyzję, chciałaby wiedzieć Rada, czternaście dni, za dwa tygodnie dopiero.
Panie Piotrze, ale my mamy czternaście, ale my mamy na czternaście dni, to jest maksymalny termin.
No tak mogę się przygotować do Rady.
Dzisiaj Państwo by... Ja, mi chodziło o to, żeby było pismo.
dwanaście. Ale zaproponowała mi pani złożenie wniosku po sesji.
Tak, na sesji, na sesji i prosiłam, mówiłam, że pan dostanie, żeby było legalnie.
Po sesji.
Na sesji pan złoży pismo, dostaje pan, dostanie pan tą...
Na sesji, na której już usłyszeliśmy.
No ale to wcześniej, no to proszę Państwa, możemy zrobić przerwę w tej sesji chwilkę, żeby może Państwo mieli chwilkę czas na uwagi. No więc myślałam, że to poszło. Proszę Panie Przewodniczący, może jak nie ma pytania?
Dobrze, dziękuję bardzo. Pan Bartłomiej Wocial, bardzo proszę.
Ja tutaj chciałem króciutko, bo mamy tutaj takie, prawda, przysłowiowe przeciąganie liny, kto, kto zrobił ile, ile zrobiła szkoła, ile zrobiła gmina, ile mieszkańcy. Tutaj myślę, że no to tutaj to, tak będzie zawsze. E, chciałem się odnieść tutaj do słów e, pani wójt, prawda, która powiedziała, że rodzice nie zabiorą dzieci z e, tych klas jeden trzy, ponieważ będą mieli blisko. Uważam, że nie możemy tutaj decydować za rodziców, czy te dzieci zostają w tej szkole, czy poślą gdzie indziej. Sama pani powiedziała, że mamy tutaj w naszym obwodzie jest tak, że dzieci chodzą do szkół spoza, spoza naszej gminy.
Mhm.
Czyli tak też może się równie dobrze stać. Co do aktu przemocy, akty przemocy na pewno nie są tylko w tej szkole. Wiadomo, że jest to mała szkoła i, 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 i pojedynczy przypadek aktu może jest tutaj bardziej widoczny, prawda? Ale uważam, że nie można powiedzieć, że szkoła jest niespołeczna, ponieważ dochodzi do aktów przemocy, bo tak samo w gminie Jakubów na pewno też, w szkole w Jakubowie na pewno też są jakieś akty przemocy i tutaj równie dobrze też moglibyśmy powiedzieć, że ta szkoła jest niespołeczna, tak? No to taki, taki sam wniosek do tego dochodzi. Jako trzecie chciałbym powiedzieć, że jeżeli złożymy to zażalenie i później pójdziemy do sądu, równie dobrze może być decyzja sądu taka, że podtrzyma opinię kuratorium, tak? Wtedy się również, również dochodzą dodatkowe koszty, prawda? Sprawy sądo-, koszty sądowe i tak dalej.
Tu chciałbym jeszcze wnieść o, jeżeli już byśmy mieli głosować na tą uchwałę, chciałbym wnieść o usunięcie z tej, tej uchwały pod, pod punktu drugiego ustępu drugiego, w którym upoważniamy panią wójt do reprezentowania Rady Gminy. Dlaczego? Uważam, że y, powinniśmy wiedzieć jako radni, y, już, już to poszło trochę za daleko, powinniśmy wiedzieć, jakie pisma wpływają do gminy, kuratorium i tak dalej, a jakie wypływają. Y, Tutaj byśmy tak upoważniamy panią wójt, jako, jako my ją upoważniamy, tak? Jesteśmy radnymi i myślę, że powinniśmy wziąć w końcu nogi za pas i też się zająć tą sprawą osobiście. Myślę, że tutaj będziemy rozliczeni, e, znaczy rozliczą nas z tego również i mieszkańcy, rodzice, z, z tego, jak do, do tego teraz podejdziemy. Dziękuję.
Bardzo proszę jeszcze pan Piotr Jagliński. Proszę.
A więc tak, też chciałbym się odnieść do e, kontrargumentacji. Tutaj pani wójt, no e, na przykład e, ciekawi mnie stwierdzenie, e, wielu uczniów e, przepisywało się, powrawracało, wypisywało, powracało. Wiele to znaczy ile? dwadzieścia, trzydzieści czy pięć w stosunku do... Znaczy nie, tak no w pamięci. Bo to, to, to pokazuje właśnie taką argumentację. Używamy y, okoliczników jakichś tam opisowych, ale nie konkretnych, które dla jednych wiele będzie dwóch, trzech uczniów, dla drugich dwudziestu, tak? Więc no, w porównaniu do siedemdziesięciu paru uczniów fajnie by było powiedzieć raczej na e, ilość. Po drugie też no, na, nieprawdą jest, że e, wszystkie wyniki egzaminów w Jędrzejowie były poniżej średniej, czy tam gminnej, powiatowej, czy e, wojewódzkiej. E, tak samo też nie wszystkie były w szkole w Jakubowie powyżej, więc no, to też nie jest e, prawdziwy argument. E, oczywiście no też racją jest, tutaj rację ma kurator, który mówi, że no ciężko porównać wyniki w klasie, której jest dwóch uczniów, tak, którzy, e, jak sam kurator też mówił, mają specjalną sytuację wychowawczą, domową i tak dalej, do klasy, w której jest dwudziestu kilku uczniów i gdzie są, wiadomo, uczniowie o bardzo wysokich zdolnościach, umiejętnościach i możliwościach, jak i słabszych, tak? Więc ale ta średnia będzie wtedy wiadomo, że inaczej wyglądać. No, zresztą w klasach, które tam liczyły po dziesięciu uczniów w Jędrzejowie, już ta różnica taka znaczna nie była między tymi wynikami. Co do też tych aktów przemocy, aktów i tak dalej, no ja chodziłem w, jako nauczyciel po korytarzach tej szkoły i nie widziałem tam zastraszonych i e, trzęsących się ze strachu dzieci przed przemocą panującą w tej szkole. Nie. Społeczność tej szkoły jest dość zgrana, bo jest właśnie, pochodzi z dwóch, trzech miejscowości bliskich sobie. Oni się znają na co dzień, znają się ich rodzice. To są, to są dzieci, które bawiły się tam w, w tej okolicy, w placach, na placach zabaw od małego, tak? Oni się dobrze znają, a to były pojedyncze jakieś problemy, które nie, nie można przedstawiać jako problem ogółu, bo to nie był problem ogółu, tylko problem jednostek, tak? Często też skłóconych nie tylko między dziećmi, ale i w całym tym środowisku, tak? Więc no, no nie mogę pozwolić, żeby ukazać szkołę jako, w której jest problem przemocy. Tam nie ma problemu przemocy. To jest fajne, zgrane społeczeństwo, fajna, zgrana szkoła. Też kolejny argument. dziewiętnastu nauczycieli. dziewiętnastu nauczycieli, dziewiętnaście etatów, czy dziewiętnastu nauczycieli, których, jak tak też pani wcześniej mówiła, którzy przyjeżdżają na dwie trzy godziny? A ile etatów yy, naprawdę w szkole, tak? Więc yy, czy rzeczywiście też będzie pięć eta, pięciu nauczycieli później po przekształceniu? Yy, rozumiem, yy, opiekun trzy czterolatków, tak? Pięcio, sześciu. Pierwsza, druga, trzecia klasa to jest pięć. Nie będzie angielskiego, nie będzie szósty nauczyciel, nie będzie religii, to nie będzie siódmy, innych jeszcze jakichś zajęć, to nie będą kolejni nauczyciele, to już będzie dalej pięć czy więcej jednak. No i da, kończąc to, podsumowując, na Mazowiecki kurator wydał opinię negatywną, ponieważ widzi szansę dla tej szkoły. Widzi, że je, nie jest to jeszcze tak zła sytuacja, bo podejrzewam, że ten sam kurator wydawał po, o, pozytywne opinie do takich organizacji, reorganizacji szkół, więc są szkoły, które są w gorszej sytuacji, więc ma o, ogląd na całe województwo mazowieckie i wie, że widzi, że w tej szkole jest szansa, dlatego uważam, że powinniśmy dać tej szkole szansę i e, oddalić ten wniosek o, o złożenie tego zażalenia i zakończyć ten tryb na tej negatywnej ocenie kuratora. Dziękuję.
Jeszcze raz. Wynik głosowania jest następujący. Za siedem głosów, przeciw trzy, jeden wstrzymujący się, jeden brak głosu. Dziękuję bardzo. Uchwała większością głosów została podjęta.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.